It was Lewandowski will be on.
Turn it on, turn this off.
Where? Turn it on.
Nie wiem, czy to jest kickboxing, czy balet, ale powiedzmy. A co to jest balet, Toria? A Charlie jest w ogóle nauczycielem baletu, to zobaczycie. On sobie jaja robi cały czas. Mhm. Słuchajcie, jak chcecie komedię, w ogóle zatrudnić Edislim dzieci do jakiegoś dobrego filmu, no to proszę bardzo, jak wam się nudzi, zapraszamy wszystkie dzieci na odcinek numer jeden pod tytułem Balet y, komediowy dzieci Edislim. Mhm. A za chwilę się zacznie panczowy. Panczowy to znaczy mm, bicia się. A to jak jest na chwilę dobrze, to za chwilę będą latać po sufitach. Mhm. Proszę bardzo. Nigdy nie, ni, nigdy, nigdy nie widziałam takiego baletu. I never saw ballet like that. Ej, to nie jest y, sztuka artystyczna, to jest art, to jest art, guys, to jest art, guys. Mhm. Dobra. Dobra, koniec, koniec y, tego będzie. Może wyłączę kamerę przed, y, y, przed jakimiś y, fajnymi rzeczami, co się staną. Emcia śpi, tak a propos, hello. Nie wiem, co to jest. E, nie, nie bardzo mi się to podoba, bo mi wyleci w kamerę. Przestańcie, przestańcie. Dobra, super. Nie, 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 to nie, no to ja to wkład... To, to ja nie, bo to wiesz... Mm, widzicie, dlatego jak y, macie jedno albo dwójkę dzieci, nie, nie zastanawiacie się nad więcej, bo wtedy nie macie czasu na problemy jakieś epidemii i innych rzeczy, bo nie ma czasu na to myśleć. Y, za chwilę Emcia obudzą, a jest wieczór i będą się opiekować nim. Hello, Emcia śpi. Hello. A nie, to miała być sztuka baletowa, to, to Charlie już rozwalają. Charlie, stop. Charlie, stop with that. Amazing. Okay, bye everyone. Bardzo fajnie. Pa, pa.